Baranowice. Tu mieszka GPlay. Od jakiegoś czasu w swoim ogrodzie hoduje krowy. Niestety nie dają one mleka. Nasz bohater postanawia wejść do środka jednej z nich i nią sterować, aby dowiedzieć się, dlaczego krowy nie chcą się go słuchać. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to trzy tysiące kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i razem z Gplayką ostatnio postanowiliśmy, słuchajcie, stworzyć farmę krów. Dokładnie tak, jak widzicie, mamy tutaj bardzo fajną zagrodę. Te krówki tutaj są codziennie karmione, dbane przeze mnie, tylko jest mały problem. A w sumie to bardzo duży problem, ponieważ chcieliśmy sobie codziennie pić mleko z tych krów, ale niestety, słuchajcie, one w ogóle nie dają mleka. Karmię je takimi nasionkami specjalnie od rolnika, takie kupuję najlepsze nasionka w mieście, słuchajcie, niby miały krowy tutaj dawać bardzo dużo mleka, a tak się składa, że słuchajcie, w ogóle nie ma szans. Nie da się po prostu, żeby ta krówka nam dała jakakolwiek mleko. Nie wiem, czy one się na mnie obraziły, czy się uparły, że nie będą dawać mleka, ale zaraz ma się tu pojawić weterynarz. Dlatego mam nadzieję, że zbada tą sprawę. Kibicujcie widzowie ogólnie, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, żeby nasze krówki zaczęły z powrotem dawać mleko. Jeśli chcecie mi kibicować, to zostawcie kciuka w górę, będzie mi mało, bardzo miło. I słuchajcie, o, chyba już tam widzę, widzę weterynarza. Dobra, także weterynarz idzie. Weterynarzu, zapraszam tutaj na ogródek.
O, dzień dobry, dzień dobry. Witam tutaj pana. Pan mnie wzywał. Proszę mi powiedzieć, o co chodzi.
Także mamy tutaj krówki. Ja je karmię takimi specjalnymi nasionkami od rolnika.
Mhm.
Podobno to magiczne nasionka, dzięki którym te krowy powinny dawać bardzo dużo mleka, a one w ogóle ich nie chcą jeść i są, widzi pan, jakie są wypłoszone, idą w tamtą stronę, nie chcą w ogóle dawać mleka kompletnie.
No, bardzo dobre. Faktycznie.
O, już o trzeci dzień po prostu nie mamy mleka z G-Playką.
Mhm. Wie pan co, no będzie trzeba tutaj, ja muszę się rozejrzeć, no no ja tak nic za bardzo, wie pan co, no no nie widzę. Wyglądają ogólnie, jakby były zdrowe, wszystko było, było okej. Wie pan co, ja proponuję taki inny sposób. Niech pan, pojedziemy do mojej kliniki weterynaryjnej, a pan po prostu niech weźmie jedną, z- y, swoją krowę i po prostu coś wymyślimy, dobrze?
Dobra. Hmm, którą by tu wziąć? Może tą weźmiemy? Chodź tutaj, ona się zmieści.
Ja zamknę tutaj.
Dobra, proszę zamknąć zagrodę.
O, dobrze, dobrze.
Okej, dobra, ale co, po co tą krówkę?
To proszę, idziemy.
Co, my będziemy ją badać tam, czy co zrobimy dokładnie?
Wie pan co? Będziemy musieli pana zmniejszyć i pan po prostu wejdzie do środka tej krowy. Będzie mógł pan.
Że co? Chce pan mnie wszczepić do środka, do, do, do tej krowy?
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak będzie pan mógł zobaczyć tak naprawdę, jak wygląda ona w środku, czy ma jakieś choroby, czy jest zdrowa, a następnie, proszę pana, będzie mógł pan no, zobaczyć, yy, zbadać te wszystkie inne pozostałe te, kro te krowy i wyjdzie.
Ale co, ja będę mógł nią sterować? Będę mógł ją kontrolować i tak dalej?
Tak, przejmie tak pan, tak na dobrą sprawę ją.
Dobra. Powoli, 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 żeby się tylko nasza krówka nie ze smyczy, bo jak będzie pan tak mega szybko jechał, także tutaj proszę ostrożnie, bo dobra, ja kontroluję tutaj tą krowę.
Dobrze.
Widzowie, chcecie ogólnie, żebym wszedł do krowy? W sumie ostatnio byłem w owcy, jak oglądaliście ten odcinek, to dajcie znać w komentarzu, a jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, to koniecznie zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem. Weterynarz, słuchajcie, tutaj nie umie jeździć.
Wysiada, wysiada pan teraz.
Panie weterynarzu, popsuł mi pan samochód, co to w ogóle za jazda brawurowa?
Oj, nic takiego. Tutaj, tutaj już za rogiem, już za rogiem, proszę pana, zapraszam.
Widzowie, także zostawiajcie subika z dzwoneczkiem koniecznie, jeśli jeszcze tego nie robicie i dołączajcie do armii, bo już niedługo będzie nas dwa miliony, także mega, mega dużo, a my idziemy do kliniki i ten weterynarz jest dziwny, on chce mnie wszczepić, słuchajcie, do tej krowy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy to zły pomysł, ale w sumie mógłbym wtedy zbadać całe środowisko tych krów i dowiedzieć się, co jest przyczyną, czemu one nie chcą dawać mleka. Dobra, także tutaj pan ma swoją klinikę, tak, weterynaryjną.
Zapraszam, proszę pana, proszę tutaj wejść. Tak, proszę z krówką sobie tutaj wejść.
Okej, zapraszam, krówko.
Niech krówka tutaj wejdzie.
Oj, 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 ona się tutaj ciężko mieści, proszę pana.
To mogę te drzwi tutaj usunąć w razie co.
O, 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 dobra, teraz lepiej.
O, dała radę.
Chodź tu, krówko.
Dobra, teraz tutaj. I proszę ją tutaj postawić na stole.
Tu jeszcze te drzwi, proszę tutaj zrobić miejsce dla mojej krówki. Okej, dobra.
Dobrze, proszę, krówko.
Na stół ona tutaj da radę wejść? O, okej, okej.
Tak, tak, tak. No i niech sobie najlepiej tutaj zostanie. A pana szybciutko proszę tutaj stanąć, tutaj, przy mnie.
Gdzie? Bo ja tutaj mam ją na smyczy, chwila. Okej, dobra, żeby nam nie zeszła tylko.
Tutaj, proszę bardzo.
I co?
No i ja teraz tutaj złapię za dźwignię i znajdzie się pan po prostu w ciele oto tej krowy. Więc co?
Serio?
No tak, jak najbardziej. Więc co, odliczamy do trzech. Jest pan przygotowany?
Jestem gotowy, no.
Dobrze, więc trzy, dwa, jeden, hop.
Wow, ej, chwila, to ja jestem teraz w tej krowie? Proszę pana, słyszy mnie pan?
Tak, dokładnie, dokładnie, tak, słyszę, słyszę.
Jestem tam w środku, jestem tam w środku. Jak się chodzi tą krową w ogóle, co?
No, musi pan chodzić po prostu tak normalnie, jak pan chodzi, więc proszę tak o, jak ja.
Ale tutaj w ogóle ta krowa w ogóle ma pusty żołądek, ona nic nie jadła, w ogóle żadnych nasionek nie ma, panie doktorze. Ona w ogóle jest chyba niejadkiem.
No dobrze, to niech pan idzie do tych krów, niech pan pogada, ja zaraz mam następnych tutaj y, swoich pacjentów, więc do widzenia. Jeszcze drzwi muszę pojechać kupić przez pana.
Dobra, ty w sumie olał mnie, słuchajcie, ten weterynarz wszczepił mnie normalnie do tej krowy i mnie olał. Ja jestem w środku, widzowie, nie wiem, czy mnie słyszycie, czy mnie widzicie, ale jestem w tej krowie w ogóle. Jak śmiesznie, najlepsze, że tutaj mam jakieś wajchy, dźwignię i mogę, słuchajcie, nią kontrolować. Mogę nią chodzić w prawo, w lewo, do góry, do przodu, podobnie jak z tą owcą. Także wiecie co, pójdziemy może teraz w stronę naszego domku i może się dowiemy, czemu te, o, te krowy nie chcą dawać w ogóle tego mleka tak naprawdę. O, sąsiad w ogóle idzie, co on tu kombinuje?
Oj, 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 jaka krówka piękna, krówko, patrz co ja mam, pewnie byś chciała, co?
Mu. Mu. Zboże chcę, mu, daj mi zboże, mu.
Chodź, chodź, krówko, chodź, chodź, zaraz sobie zjesz.
O, chcę zboże, chcę zboże, dawaj mi tu zboże szybko. Ja głodna jestem normalnie, nic nie jadłam cały dzień. Mu.
Chodź tu, chodź tu za mną.
Pusty żołądek mam cały.
Chodź, chodź, krówko, szybciutko, szybciutko, idziemy, idziemy, krówko.
Ale gdzie ty mnie prowadzisz, mu? Gdzie?
Gdzie ty chcesz, żebym szedł normalnie, sąsiedzie, dziadu jeden, no daj mi to jedzonko, nie kombinuj nic.
Chodź, chodź.
Ej, mu.
Proszę, krówko, proszę zobacz.
O, tutaj? Tutaj dostałem, mu.
O nie, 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 gdzie to mi spadło, gdzie to mi spadło?
Ej.
Muszę tutaj. Krówko, krówko, chodź tu, chodź tu.
Mu. O, dobra, tutaj, mu, dobra, dzięki, am niam, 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 niam.
Proszę, masz tutaj. No i tak oto mam teraz swoją własną krowę.
Ale dobre. Niam, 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 niam.
<laughs> Haha.
Ej, wypuszczaj mnie normalnie, wypuszczaj mnie stąd, mu.
Nie, będę miał tutaj świeże mleczko codziennie. No, ty to sobie tu krowo siedź, a ja idę sobie odpocząć.
Ty cwaniaku jeden! Ej, słuchajcie, normalnie sąsiad mnie, wiecie co, uwięził. On myśli, on nie wie, że jestem chyba G-Playem, że ja w środku siedzę w tej krowie. Co to ma w ogóle być? Zamknął mnie tutaj w zagrodzie i myślał, że jestem zwykłą krową. A to cwaniak, słuchajcie, zwabił mnie. A ja mam taki instynkt, że tak naprawdę y, byłam głodna. W ogóle ta krowa, słuchajcie, nic nie jadła i trzeba ją było nakarmić w ogóle. Ale dobra, my robimy tutaj podkop, żaden problem przecież y, tutaj wydostać się z takiej zagrody. Skoro ja tutaj mam inteligencję G-Playa, a jestem w ciele krowy, to tak naprawdę, słuchajcie, jestem bardzo inteligentną krową, mądrą, także będę mieć przewagę nad innymi. Ej, Lumi się skrada do mojego domku. Możemy ją, słuchajcie, teraz stalkować jako krowa. Będziemy mogli ją śledzić po prostu i nawet nie będzie wiedziała, że ja to GPlay. Okej, co ona tu kombinuje? Śledzimy ją. O, ej, zrobimy na nią może trolla, słuchajcie. Dobra, jakiegoś trollka może jej wywiniemy, wiecie co? Jakąś dziurę może znajdziemy. O, tutaj ją wtrącimy, tutaj ją wtrącimy, słuchajcie, jakoś. Dobra, także idziemy. Nie wiem, co ona w ogóle kombinuje. Po co do mnie przyszła do, do mojego domku? Mu, mu.
Ojejku, jaka piękna krówka! Ja się, krówko, zgubiłaś się?
Pomóż mi, mu, tutaj za mną.
Gdzie, gdzie ja mam krówko?
Pomocy. Tu, mu.
Ojejku, jejku, co ty tutaj tak rzucasz tym dirtem?
Tu, mu. O, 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 tutaj, mu, mu, o, okej.
O nie, nie, no, no krówko, coś ty zrobiła, w dziurę mnie tutaj wkopała.
Okay. He, dobra, rzucamy ją tam, rzucamy ją głęboko, słuchajcie. Dobra, i teraz w sumie bym potrzebował jakąś wodę albo lawę, żeby zalać tutaj Lumi.
Wypuść, wypuść mnie, krowo, pomóż mi, proszę.
Jak mam cię uwolnić? To ja, GPlay, Lumi. Haha, mu, jestem krową.
Co?
Zostałeś wpakowana w pułapkę.
Ty chyba żartujesz.
Patrz.
Jak to, jak to, jak ty zostałeś krową? No, no weź, weź, wypuść mnie, bo ja nigdy stąd po prostu nie wyjdę.
A ja nie umiem y, tego cię wydostać, to trzeba mieć mieczyk, a ja nie mam mieczyka, musisz sobie jakoś sama poradzić. Słuchaj, nie jesteś y, cwaną syreną, nie poradzisz sobie, nie umiesz się wydostać z pajęczyny, mu.
No, no ciężko, ciężko, ciężko bardzo.
To masz tutaj normalnie, ci zboże rzucam i jakoś sobie poradzisz, mu. Dobra, ja idę tutaj, słuchajcie, do domu w ogóle. Musimy zobaczyć, czy te y, właśnie krowy tam w ogóle moje są y, w zagrodzie i zaraz z nimi będę mógł się może jakoś dogadać. Lumi!
Udało się, udało się, wydostałam się. Słuchaj, powiedz mi w ogóle, jak to się stało, że ty jesteś krową?
Słuchaj, bo tak naprawdę w naszej zagrodzie krowy nie chciały znosić, dawać mleka, nie znosić mleka. Znosić jajka to mogą co najwyżej kury. Słuchaj, normalnie przyszedł weterynarz i mnie wszczepił do środka.
No.
Jestem teraz w krowie, wiesz jak śmiesznie wyglądają jej wnętrzności?
To ty? O jacie, no to nieźle tak naprawdę.
Ej, chwila, tutaj była moja zagroda z krowami.
To pokaż mi te krowy.
Tu mieliśmy pełno krówek, ej, ktoś się musiał uwolnić, ktoś się zabrał nam. Uk- zostaliśmy okradzeni z G-Playką.
O jacie.
Ej, krowy, Kto zabrał nam krowę? Widziałaś tu może kogoś, słuchaj?
Ty wiesz co, no bo ja tutaj przyszłam i tak zaczęłam zaglądać, bo widziałam, że noob tutaj do ciebie przyszedł i byłam przekonana, że no nie wiem, może się z nim zakolegowałeś i dlatego teraz tak jesteście tutaj razem.
Mu, to może normalnie Nubek mi ukradł krowy, a to złodziejaszek, słuchaj, ja lecę go złapać.
Ty to leć do niego, leć do niego po prostu, GPlay.
Dobra, lecę, ała, zablokowałem się tutaj. W ogóle czasami nie kontroluję właśnie chodzenia tą krową, bo to nie jest takie łatwe, mu, jak się wydaje.
No na pewno, na pewno.
Dobra, to palu mi, trzymaj się.
To ja może tu w razie czego zostanę i będę pilnować, no pa.
Ej, a masz samochód w ogóle pożyczyć? Bo tak naprawdę, słuchaj, mi weterynarz zabrał samochód, a ja bym chciał spróbować.
To musisz zobaczyć, czy tam jest auto, nie pamiętam.
A masz paliwo? Bo ja nie mam benzyny w ogóle, słuchaj, w razie co. Ej, nie ma tu samochodu żadnego.
No to nie mam, to nie mam auta dzisiaj.
Dobra. O, byłem w ogóle bardzo ciekawy, widzowie, czy ja by, bym potrafił autem jechać jako krowa. Czy to by było możliwe, żebym ja w ogóle, słuchajcie, tymi nogami i rękoma trzymał kierownicę? O, jest samochód sąsiada, słuchajcie, spróbujemy. Także wchodzimy. Dobra, jak tu się odpala, słuchajcie, dobra, cyk, do tyłu. Ej, da radę, da radę, słuchajcie, jako krowa, krowa jedzie autem. Ale jaja, patrzcie na to. O, trochę mnie telepie, trochę mnie telepie. O nie, policja! Policja zdjęcie mi, radarem mi zdjęcie zrobiła. Przekroczyłem prędkość, mo.
Krowa? Żeby krowa tutaj tak autem kierowała? O nie, nie, co to ma znaczyć?
Nie, nie, ja tylko tak naprawdę chciałem przetestować, yy, pani policjantko.
Oj, trzeba łapać, trzeba łapać szybko tą krowę!
O nie,
Uwaga, łapcie ją, szybko!
o nie, chowamy się, słuchajcie, szybko tutaj może o zakrzaczki się schowamy i zobaczymy, czy ta policjantka tutaj mnie goni w ogóle, czy po, poszła po, jeszcze po posi...
Gdzie ta krowa? Gdzie ta krowa tutaj jest?
O nie, idzie, idzie. Dobra, chowamy się. Mam nadzieję, że się nie skapnie tutaj, że jestem. Ja nie mogę, gdzie ona poszła? Chyba nie ma szans, słuchajcie, że ta policjantka mnie... O nie, idzie, mnie tutaj znajdzie.
Krowo, krowo, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, krowo?
O nie, poszła, poszła. Ty, może jakoś ją strolujemy, widzowie. Chcecie trolka na policjantce? To kciuk w górę. Może szybko wejdziemy, słuchajcie, do domku pro... O dobra, ma jakieś, słuchajcie, narzędzia, T N T-ki. Dobra, szybko kopiemy tutaj dziurę. Ej, wiecie co? Mam pomysł. Normalnie robimy tutaj dziurę i wiecie co, jak ta policjantka będzie chciała tu iść, to będzie chciała minąć to dziu- tą dziurę. A my wtedy z zakrzaczka tutaj wychodzimy i ją tutaj po prostu wepchniemy do tej dziury. A następnie albo użyjemy T N T, albo lawy. Tego nie wiem. Czekamy teraz na nią, aż zejdzie tam z góry. To będzie, słuchajcie, trolek, krowi trolek. Okej, na policjance.
Nie, no, no ja nie wiem, ja po prostu, ja nie wiem, gdzie jest ta krowa.
Dobra, idzie. Chowamy się.
Nie mam pojęcia po prostu takiego.
Dobra. I?
Ej, co jest? Co jest?
Wow.
Co?
Dobra.
Ty krowo jedna!
Mu, tutaj jestem. Chciałaś mi dać mandacik, policjantko. Ile przekroczyłem prędkość niby, co?
Wypuszczaj mnie stąd! Wypuszczaj mnie stąd w tej chwili!
Jak mi nie dasz mandatu, to ci wypuszczę. Nie dasz mi mandatu, mu.
Dam ci mandat i jeszcze na dodatek ciebie zamknę.
Tak, dobra, no to ja ciebie też zamknę tutaj. Mu.
Nie, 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 o nie.
Miłego lawowania, miłego lawowania, policjantko. Mu, dobra, uciekamy, słuchajcie, stąd. Mu, musimy zwiewać czym prędzej. Policjantka normalnie mnie y, właśnie tutaj, dobra, tędy pójdziemy, bo w sumie mieliśmy iść teraz do Nubka. Y, przecież Nubek w ogóle podobno ukradł moje krowy z mojego domu, którymi miałem się zająć i które miałem zbadać, a tak naprawdę, słuchajcie, one gdzieś zniknęły. Patrzcie, jest Nubek w swoim domku. Ej, tam widzę jakieś krowy w domu. Rzeczywiście, on chyba po prostu, słuchajcie, zabrał mi krowy. Jak można w domu trzymać krowy? Przecież one tak, słuchajcie, nie za ładnie pachną, bo tam robią, wiecie, pod siebie wszystko. Ej, dobra, musimy zrobić na niego jako, jakiegoś trollka. Na razie nie możemy mu się pokazać. Zrobimy trollka może z T N T i płytkami naciskowymi, słuchajcie. Ej, gdzieś tutaj. Ej, będziemy musieli go tu jakoś wrzucić, zwabić, nie wiem jeszcze jak, ale wymyślimy coś. Dobra, także na początku robimy krowiego trolla dwa. Okej, dobra, także tutaj, słuchajcie, na to położymy T N T, sześć T N T, myślę, że tutaj wystarczy dla nuba. Okej, teraz to wszystko musimy tutaj cyk, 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 cyk położyć. Na to płytka naciskowa. E, dobra, tylko wiecie co, chyba za nisko to zrobiłem, także zro- zrobimy tutaj taką osłonkę i on będzie tutaj musiał przeskoczyć, a możliwe, że mu się nie uda tego przeskoczyć. Okej, dobra, także jeszcze potrzebujemy tutaj dwa dirta, także szybko wykopujemy i my po prostu, słuchajcie, zrobimy to tak, przeskoczymy tu, później staniemy i zatrzymamy nubka, żeby po prostu wpadł tutaj do tej dziury, a my tu postawimy płytki naciskowe i T N T się aktywuje. Także teraz musimy udawać biedną krówkę, która uciekła.
O nie, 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 moja krowa, moja krowa, gdzie, gdzie ty byłaś?
Mu! Uciekłam! U uciekłam tutaj, mu! Wchodzę do środka, zniszczę ci tu normalnie mebelki, ha!
Nie, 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 krówko, proszę tutaj do zagrody, nie będę ciebie teraz tutaj y, biegał za tobą.
Mu! Mu!
W tej chwili, w tej chwili do zagrody.
Mu! Ha! Stoliczek tutaj masz. Nie złapiesz mnie, mu! Dobra, szybko tutaj, słuchajcie, tak. I teraz robimy tak. I teraz go zatrzymujemy.
Do zagrody.
Ha! Mam cię! Dobra, zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy.
O nie, o nie, o nie, co, co tu się dzieje, co tu się dzieje, o.
Uwaga! Wow! I trolek, słuchajcie, na nubku się udał. Jaka normalnie tutaj y, wielka była heca. To jest sześć T N T, on tam jeszcze jest. Także musimy, słuchajcie, szybko te, te, musimy szybko w ogóle wypuścić te krówki moje.
Wypuszczaj mnie.
Ej, dobra, także szybko krowy, krowy, już was tutaj uwalniam, już was uwalniam, biedne krówki. Ja nie mogę, wy w ogóle mnie słyszycie?
My ciebie nie chcemy, my nie chcemy do ciebie iść. Nam tutaj jest lepiej.
Ej! Ale to ja, GPlay, przecież ja tutaj z wami zagrodę otworzyłem. Jak nie chcecie ze mną iść, uciekajcie!
Nie, nie chcemy, bo u ciebie nie ma warunków do normalnego życia dla nas. Nie możemy dawać ci mleka. Lepiej idź, jak chcesz, to napraw tą swoją zagrodę i dopiero tam pójdziemy, ale na razie zostajemy po prostu tutaj.
A, to wy się na mnie obraziłyście, tak? Czyli wy nie chcecie dawać mleka, bo co?
Tak.
Bo wam się zagroda nie podoba.
Nie podobają nam się warunki.
Ja nie...
Tutaj u Nuba jest lepiej. W domku cieplutko, milutko i fajniutko.
Co? Ej, ja nie mogę, słuchajcie, no to widzicie, już wszystko wyszło, ja nie mogę, te, tym krowom się nie podobają warunki. W sumie rzeczywiście ty, Nubek, trzymaj je w domku, a ja je trzymam na dworze, może nie wiem, im zimno było. Muszę znaleźć Lumi, słuchajcie, i razem z Lumi przygotujemy zagrodę po prostu dla krówek, którą za moment wam pokażę, jak już ją ukończymy. Witam ponownie, mu, słuchajcie, razem z Lumi właśnie wybudowaliśmy Tam zagrodę, jak widzicie, na naszym tarasie, żeby, słuchajcie, krowy miały naprawdę, naprawdę godne warunki do życia, żeby dawały mi i G-Playce dużo mleka i oczywiście za pomoc Lumi to też codziennie możesz przyjść do nas po mleczko.
O, to super, super, dziękuję.
No, także słuchajcie, zobaczcie, krowy będą mogły sobie wchodzić tutaj po schodkach, cyk, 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 cyk. Jak widzicie, tutaj w ogóle są takie ładne zadaszenia, żeby im słońce nie świeciło, żeby im nie było za ciepło. Mają dostęp do świeżutkiej pszenicy, same mogą sobie tutaj y, po prostu to wyjadać. Tutaj mają nawet takie pojdełko, jakby im się chciało pić. Jak jakaś krówka będzie śpiąca, to na hamaku może sobie normalnie chillować, także bardzo fajnie, myślę. My mamy tu w ogóle bezpośredni dostęp y, z domu, z pokoju dzieci w ogóle do zagrody, także będziemy mieli stałą kontrolę nad tymi krowami. I myślisz, Lumi, że im się tutaj spodoba, że będą chciały tutaj mieszkać?
Tak, ja myślę, że mi się bardzo tutaj spodoba, bo jest po prostu przepięknie jak dla krówek.
Dobra, to ja teraz jako krowa idę je znaleźć i mam nadzieję, że uda mi się je przekonać do tego, żeby...
Dobra, to leć.
Dobra, to ty tutaj możesz pilnować zagrody Lumi, a ja lecę.
Dobra.
Okej, widzowie, także myślicie, że teraz ogólnie krówki się zgodzą, żeby wrócić do nas do domu i żeby mieszkać z nami, dawać dużo mleka?
Okej.
Jeśli tak, to kciuk w górę, ja muszę teraz jej poszukać. O, tam widzę, ty, to są chyba te krowy, one są, są w ogóle wypuszczone. Nubek je, słuchajcie, wypuścił, albo może jak ja im otworzyłem tutaj w ogóle przejście, to tak naprawdę one yy, tutaj wyszły. Ej, krówki, to jak? Chcecie zobaczyć nową zagrodę, którą wam zrobiłem?
Mu, chcemy, chcemy, chcemy zobaczyć, chcemy zobaczyć tą zagrodę.
Pójdziecie ze mną? No to chodźcie, chodźcie tutaj normalnie. Ja wam normalnie tu zrobiłem takie super warunki, że wy naprawdę oszalejecie. To będzie naprawdę, naprawdę dla was czysta przyjemność.
No, zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę.
Będziecie mleko. Ej, tamci zostali z tyłu. Chwila, zabieraj je normalnie wszystkie z sobą, co one się może wstydzą.
No co wy, chodźcie, no chodźcie, będzie fajnie, no.
Nie wstydźcie się. Czekaj, ja znajdę tu może jakieś nasionko zdobędę. To, to tak naprawdę bym wtedy...
Dawajcie, krówki.
Masz nasionko jakieś dla mnie? Macie nasionka?
Ja mam, proszę, proszę, w razie co.
Nie? To dobra, dobra, zboże też może być. Okej, dobra, mam tutaj zboże. Ej, chodźcie krówki normalnie tutaj.
Chodźcie, chodźcie, krówki, idziemy.
Chodźcie, pokażę wam, pokażę wam nową zagrodę. Nie martwcie się, już nie będziecie musiały pod gołym niebem spać.
O, one ogólnie się wstydzą i z jednej strony mówiły, że u Nuba było fajnie, ale nie wiedzą, co tak naprawdę tutaj nas y, wszystkich czeka.
Ale Nubek was nie będzie dobrze karmił. Ja wam będę dawał, słuchajcie, najlepsze nasionka. Widzicie na górze?
Ty, a co to takie schody? To dla kogo?
To są dla was właśnie, specjalnie dla was to jest zagroda.
Naprawdę?
Chodźcie tutaj tędy, tędy. Chodźmy, chodźmy, zaraz wam wszystko pokażę. Będziecie naprawdę, krówki, mega zadowolone. Także tutaj jest zagroda. Chodźcie, chodźcie.
Wow, ale super!
Do środka, do środka.
No, to w takich warunkach to my teraz mleko możemy po prostu y, Dawać.
Dobra, zamykamy teraz. Cyk i cyk. No, będziecie dawać już mleko, obiecujecie krówki.
Tak, będziemy, będziemy.
Także macie tutaj dostęp do świeżutkiej pszenicy, tutaj jest poidełko, strefa chillu, jakieś tutaj zimne napoje, jakby wam było za ciepło.
O, tutaj się można napić.
Także myślę, że się tutaj od-, odnajdziecie i wam deszcz, deszcz na głowę wam nie będzie w razie co kapał.
Bardzo fajnie.
Także co, yy, powodzonka.
W razie czego tutaj możemy zawsze przyjść.
Nie, tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Tutaj ogólnie musi być zamknięte. Ja was tutaj będę pilnował i jutro przychodzę po mleczko.
Aha.
Także trzymajcie się, hej.
Dobra, dobra, pa.
Słuchajcie, także teraz ja muszę w ogóle wrócić do tego weterynarza. Mam nadzieję, że wyciągnie mnie jakoś z tej krowy i będę mógł po prostu teraz zbierać mleko. Kibicujcie nam, żeby krowy dawały jak najwięcej mleka, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!